Witajcie, kochani moi telemaniacy. Już wiecie, o co chodzi w tej całej cyfryzacji. To rewolucja. Przechodzimy wszyscy na odbiór telewizji cyfrowej. Będzie znacznie lepsza jakość, ostry, wyraźny obraz, a ulubiony pan doktor z serialu hmm, jeszcze przystojniejszy. Jak to wszystko opanować? Zaraz wam zademonstruję.
Nie, babciu, to ja to wszystko pokażę. To dziecinnie proste. O, widzisz? Wyszukiwanie automatyczne, elektroniczny przewodnik po programach, są też ścieżki dźwiękowe i napisy po angielsku. O, i audiodeskrypcja dla dziadka Henryka, bo nie dowidzi.
Tak. A ja ci pokażę, czego nie będziesz oglądał.
Naziemna telewizja cyfrowa umożliwia odbiór większej liczby programów o lepszej jakości obrazu i dźwięku, a także korzystanie z elektronicznego przewodnika po programach. Telewizja cyfrowa daje również możliwość wyboru języka napisów. Udostępnia funkcję audiodeskrypcji dla osób niewidomych lub niedowidzących oraz funkcję kontroli rodzicielskiej, czyli wprowadzenia kodu rodzicielskiego blokującego nieletnim dostęp do niepożądanych programów.
Proszę.
No co ty, babcia?
Życzę wam, kochani, pięknego odbioru. I sobie też.
A może rok urodzenia babci? Tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć.